Witam, pozdrawiam serdecznie. Pośród szumu drzew Włóczykij rozbujany jest. Dotarłem do kolejnej konstrukcji, którą wiele razy pokazywałem. Jak widać, jest to stary ul. Widać po siatkach. O, tu kawałek odleciał, to chyba ze starości. Włożę go do środka. Tu jest łańcuch. Taka klatka. Ktoś by pomyślał, że to jest do psa. Tak sobie stoi tu po środku lasu. Zaniedbana konstrukcja. A szkoda, bo można by ją by wykorzystać jeszcze w przyszłości. Tak się prezentuje okolica. To nic, że długi jest marsz. Ponad stepem. No dobra, już nie będę śpiewał, bo tak się mniej więcej to prezentuje. I pozdrawiam serdecznie, Filip Piecowski. Dziękuję.